Siemano. W tym odcinku rajdowaliśmy sobie bazę na zimie, na łuku, za, za małymi hangarami. E, Łatwo oczywiście nie było, bo cały rajd trwał jakieś półtorej godziny, no ciężko było, ale daliśmy radę, także oglądajcie do końca, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i cześć. Bo cię tam zaraz strzelę. O kurde, nie chciałem trafić.
Ale, by, ale byś miał kapę, ja bym padł. Pikuś, ja bym cię zniszczył, szmat, pilicę to bym całą rozkurwił. Dopóki bym cię nie, nie znalazł. Wiem, jak wyglądasz zresztą, to... Jebane, naprawdę. Ja, ja, bym nie, ja bym nie odpuścił, naprawdę. Jeszcze teraz bym się zapakował do samochodu. Idzie jeździ.
I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you.
Weź z góry będzie jak strona.
No, z, no kamera z drona.
Ej, auto jeździ. Blisko naszej bazy jest.
Poczekaj, nie pikaj.
No, pod naszą bazą auto.
A to nie.
Ale pod, pod naszą, naszą?
Mhm.
A to nic, to, a to nie, to może nie pikaj, czy to będzie słychać. A zresztą, dobra, pikaj, walić.
Dwa auta. Dwoma autami.
Ty, kurwa.
To musi być S K.
Ka Kanga i Kład albo coś.
Dobra, to może nie pikaj, czy pikacz?
Jeszcze nie, ale...
Pikaj, co tam się już pierdoli.
Ja bo i tak muszę je zdefować. <laughs> To, to było takie szczere, o kurwa.
Oj, kurwa. Bo nie szczegać.
X D.
Nagrywasz?
<laughs>
Pluję, pluję mu do dupy. Dobrze, skurwysynie.
No nie.
Gwałć się tym kutasem.
Musicie tepnąć po więcej cek.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
A chociaż wiesz czy
Jaki stan rozkładu?
Tak z ciekawości spytam, nie? A nie, dobra, bo to jest polski hurtworld, mi się ten... Bo myślałem, że kurwa to jest moje hurt i oni sobie tak kurwa wbijają tam bez tepeków, skurwysyny.
Mhm. Prawie kurwa sześć słów.
Kto ma tyle?
No ja.
Jo?
No prawie dwa K.
Mhm. Wiesz mu Darek.
Co ty odpierdalasz, co?
Direct, direct, ty...
Skrzynki tam są.
Direct, jesteś debilem.
Kurwa, mogłeś mówić, że plantujesz.
To zginął?
Tak, zginął. Ile tam jest skrzynek?
Pierdol.
Tam jest wszystko.
Ej, mówiłem plantować na tą. Tam były tylko yy, ta ściana jedna.
Mówiłem, że żelazne, żelazne okno schodzi na jedno.
Yy, mam dwadzieścia dziewięć deto.
Skąd?
No, jedna skrzynka spadła.
No, no to git.
E to.
No to...
Ej, to idziemy klej, kleić i robimy most.
Tata, idź, idź klej ceki.
Ceki.
Więcej niż cztery wyjdzie.
Trzy, pięć, sześć.
Weź, weź sobie tą cekę, Ksadul, zbierz.
Ale tam jest kurwa skrzy... Dalej teraz.
O, nie mogę.
Odpadł mi kawałek myszki.
Kurwy Sandler.
Ale nie mam kropelki, żeby to przykleić.
Dalej nie idę, pierdol.
Chuj, będę musiał wyjebać dwa złote teraz.
No co?
No kropelkę, bo mi odpadł myszki kawałek. Kurwa mać.
Darek, wyślij mi zdjęcie, kurwa, tej twojej myszki, jak ona już wygląda.
Weź spierdalaj. Poczekaj.
Kenny Łoboda.
Normalnie.
Kenny Łoboda.
K N S.
Kurde.
Jak to jest Łoboda? Wiesz, ile już rajdujemy bazę?
Sancho Panza.
Godzinę chyba i dwadzieścia minut.
A wiesz, ile przejebałem właśnie pieniędzy w dwadzieścia sekund?
Jak ja już trzeci raz to
Ile?
dwadzieścia euro. Fajnie?
A co, kupi co kupiłeś?
Śmiesznie? No właśnie nic nie kupiłem, bo dla beki sobie obstawiałem, nie?
Ale idiota, no nie wierzę.
<laughs> No
Jak tak można?
Ja w Krakowie przegrałem pięćdziesiąt.
nie. Miałbym czterdzieści euro. Ale to jest kurwa nie fart.
No i patrz.
No.
I teraz posuń dupkę.
Ej, bo rozplantuję, nie wiem, która, bo mi zasłoniły.
A co, co rajdujecie?
No, zasłoniłem. Teraz najlepiej zgonić na mnie.
Ale co robicie?
Rajdujemy.
Rajdujemy S K.
A.
trzydzieści sześć... O, dużo ammo do pompy. Dobra, nie będę wam mówił, nie będę spoiler.
A już widziałem ankietę na ten, nie? Na Vipe'a.
Jo.
Pierdalaj, Pikuś, bo nie widzę przez ciebie nic.
Elo, jestem. Mam totem.
No, drugie chyba została stworzona, czy tam o pierwszej rano.
Akceptuj, pikuś.
Nie, <laughs> frajerze, elo, ja zaraz to zauruję.
Akceptuj, kurwa.
Pikuś, rozwal mi tylko tą ściankę.
Którą?
No, no, na szybko zbiorę, a dobra, to...
Przemek, patrz.
O, jaki syf! O, jakie biedaki! Wiecie, ile cek było? Zobaczycie sobie. Tylko je pierw znajdźcie, są w ukrytej skrzyni. Ej, nie, dobra, tu jest jeszcze jedna, to przerzuc przerzucę wam tam.
Ile?
Cyk.
Piję sobie kawę ze Starbucksa, a wy co, Polaki?
Ładny w sumie.
Pewnie wodę oazę, co?
Ile głosek?
Normalnie z Biedronki.
Ale tłuszczu było osiemset, y, Boże. Ej, jest skrzynka żelaza, ale będzie syn te budował.
Trochę, a kurwa runaway. Dobra, spierdalam spać.
Ksadol, a ty masz wolne?
Nie, jutro do roboty.
Jutro czy dziś?
No dzisiaj na ósmą.
A. A mogę z tobą? Podjedziesz po mnie?
Spoko.
Normalnie.
Jest tu totem? Ja idę sklepać tamten totem trochę.
Nie. Robi dwa.
Co? Tu jest jeden. Ej, czekaj, weź zniszcz to, co jest nade mną. Bo się zbugowałem.
Nie, mają, mają na jeden.
O.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.